Witam, witam. Covenant of Champions is up and we have four new heroes. Not sure if I will have time to review all of them. To be honest, I need to review all three stars and four stars from this event, but let's be honest, they're amazing and worth to keep. So let's do legendary heroes. In this video, I will talk about Tactical Sniper Goretooth. Goretooth is Dark Faction Warrior, amazing class. If you give him emblems, he will have chance to revive. He's a part of Abyss Hunter family, so this gives him a bonus. Uh, from two up to five heroes, he has plus five percent up to plus twenty percent defense. Nothing crazy, but it's okay. He also has additional perks during Monster Island event. On top of that, he has two passives. When this character casts their special skill, they give a hunter's mark on a random enemy. The target receives one fifty damage over three turns. If a target already has this effect, the duration will be refreshed and the damage will be increased by one fifty up to fifteen hundred damage in total. Okay, we know this one from Monster Hunter family and it's really cool. Of course, more hunters, more marks. And second passive is new. When this character casts their special skill, they transfer the newest cleansable status ailment from themselves to the target. If the special skill cannot target an enemy, a random enemy is chosen instead. If this character has no cleansable status ailments, they recover three percent H P. O M G, this is crazy. So when you can't, um, target enemy with sniper, probably only when you have mindless attack on your hero. So let's say he has mindless attack. When it will trigger, he will lose mana and will transfer mindless attack to a random enemy. That's insane. And it works with any ailment when he uses his special skill. If there's nothing to transfer, he will receive three percent healing. That's only fifty H P, but that's because of his speed. Heroes with less speed will heal more. He has eight fifty-nine on attack, seven eighty-eight on defense and thirteen eighty on H P. Attack power is super high. Defense and H P is just average. If you want to give him emblems, you should go full attack. But he's a tactical hero, so I bet some guys will choose defensive build, but for me, that's a waste of his potential. With full attack build, he will have ten thirty-seven on attack, nine forty-seven on defense, and sixteen oh three on H P. Really good stats. Even defense and H P are good now. That's why I recommend this build. Mana speed is very fast, so he needs six point five tiles to go off. He needs plus nine percent mana generation to charge with six, and that's super important for him. His Titan Tooth Blade deals four hundred thirty percent damage to the target. The target gets minus forty-five percent defense for two turns. The defense decreases by minus fifteen percent each turn up to minus sixty percent. The target can't gain mana for two turns. So let's break it down. Deals four hundred thirty percent damage to the target. So sniper hit four hundred thirty percent at very fast speed is really nice. He hits stronger than Khonshu. The target gets minus forty-five percent defense for two turns. The defense decreases by minus fifteen percent each turn up to minus sixty percent. Defense down. Wow, that's amazing. Round one, forty-five percent. Round two, sixty percent. Huge debuff. Only for two rounds, but he's very fast. forty-five percent is the highest in purple, and minus sixty percent is just crazy. The target can't gain mana for two turns. Amazing. So basically six tiles and you can block hero. Of course monk and cleric can resist, but still, that's amazing skill. I love all heroes with mana or skill control. Is Goretooth good? Yes, he's amazing. Great stats, fantastic class, okay family bonus, crazy passive, very fast speed and insane skill. Good damage, best defense debuff in Dark Faction and mana block. So looks like we have another crazy, crazy O P hero. Yes, he's a sniper and current meta is not sniper based, but there are exceptions I like Hohenwerf, Quintin, even good old Malossi. Um, heroes that have tactical skill, skills, and Goretooth is tactical hero too. He's amazing on attack, six tiles to control one enemy, that's great, but is he good on defense? Yes, but I don't think we will see him on arena top teams very often, 'cause they are based around heavy burst damage. But if you're a bit lower, he might work well for you. On Titans, he's a monster. Best defense down hero in purple. Um, okay, defense down is only for two turns, but he should be your pick on each yellow Titan.
On Bloody Battles, speed matters. He's very fast, hits hard, re- reduce defense and block one hero. On top of that, Hunter's Mark can be useful. Amazing hero there. On Buff Booster, he's also good. No buffs, but mana block after only six tiles can save you there. On Rush, no change for him. He's very fast anyway, but mana block can save you. Uh, it's only on one hero, but sometimes you just need to block key enemy, so great option on attack, and his passive is amazing versus mindless attack. Overall, Goretooth is fantastic hero. Sniper, but he has tactical skill, very fast speed makes him useful in each game mode. On top of that, he has great stats, good family bonus and great passives, and he's a warrior. That's probably most annoying class, especially on defense, and gosh, best defense down in purple. So even that current meta is not sniper based, he's amazing hero to have, and I bet that soon some top spenders will share videos with three or five Goretooths destroying whole teams. He's definitely worth tabards and emblems. If you want to use him as tactical hero, maybe he doesn't need limit break, but of course, he's good candidate for ethers. More stats makes him more deadly and gives him more sustain. I really like mana control heroes and I would love to have him. I would build him in no time. So let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't wanna miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Powróciło Przymierze Mistrzów i mamy cztery nowe postacie. Nie jestem pewien, czy dam radę teraz omówić wszystkie cztery. Szczerze to muszę nadrobić wszystkie trójki i czwórki z Przymierza. Natomiast, no to tak szybko tylko powiem, te wszystkie postacie są świetne i warte zrobienia. W tym momencie skupię się na legendarnych postaciach i w tym filmie opowiem o um, taktycznym snajperze o imieniu Krwiząb. Krwiząb jest wojownikiem frakcji mroku. Fantastyczna klasa, jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę się odrodzić. Jest częścią rodziny łowców z otchłani i to daje mu bonus od dwóch do pięciu bohaterów, zyskuje od pięciu do dwudziestu procent obrony. Nic szalonego, ale okej. Um, dodatkowo ma bonusy w trakcie wydarzenia Wyspa Potworów i to jest bardzo spoko.
Ma również dwie umiejętności pasywne. Kiedy ta postać używa swojej umiejętności specjalnej, nakłada na losowego wroga znak łowcy. Cel odnosi sto pięćdziesiąt obrażeń przez okres trzech tur. Jeśli cel ma już ten efekt, czas trwania zostaje odnowiony, a obrażenia zwiększone o sto pięćdziesiąt, łącznie do tysiąc pięćset obrażeń. Ok, więc znamy to z rodziny łowców potworów i to działa bardzo fajnie. Natomiast oczywiście im więcej łowców, tym więcej znaków łowcy, tym większe obrażenia. I druga pasywka jest nowa. Po rzuceniu umiejętności specjalnej ta postać przenosi swoje najnowsze oczyszczalne dolegliwości ze statusu na cel. Jeśli umiejętności specjalnej nie można wycelować we wroga, dolegliwości ze statusu są nakładane na losowego przeciwnika. Jeśli ta postać nie ma na sobie żadnych oczyszczalnych dolegliwości ze statusu, regeneruje trzy procent zdrowia. O M G, to jest jakieś szaleństwo. E, więc kiedy uderza w przeciwnika, przenosi oczyszczalne negatywne statusy. Jaka jest sytuacja, kiedy w tym momencie sniper nie może wycelować w przeciwnika? Przychodzi mi do głowy jedna. Furiacki atak. Więc wyobraźmy sobie, że ma na sobie furiacki atak i kiedy furiacki atak się na nim aktywuje, on oczywiście straci manę, zada obrażenia jednemu z sojuszników i nie może wycelować we wroga, więc dolegliwości ze statusu będą przeniesione na losowego przeciwnika. Super, więc nie dość, że sam się oczyści, to jeszcze przeniesie na przeciwnika furiacki atak, jakiś kosmos. Em, jeśli nie ma nic do oczyszczenia, e, to uleczy się za trzy procent punktów życia. To jest zaledwie pięćdziesiąt H P, natomiast to dlatego, że on jest bardzo szybki. Im wolniejszą postać, e, im wolniejszą manę mają postacie, tym będą się więcej leczyły dzięki tej pasywce. Krwiząb ma osiemset pięćdziesiąt dziewięć ataku, siedemset osiemdziesiąt osiem obrony i tysiąc trzysta osiemdziesiąt punktów życia. Siła ataku jest bardzo wysoka, obrona i punkty życia są na przyzwoitym średnim poziomie. Jeśli chcecie dać mu talenty, powinniście iść ścieżką ataku. E, jest taktyczną postacią, więc idę o zakład, że niektórzy, e, będą mówić, nie, no taktyczny, trzeba go w obronę i punkty życia zrobić. Mm, słuchajcie, w pełnej ścieżce ataku ma tysiąc trzydzieści siedem ataku, dziewięćset czterdzieści siedem obrony i tysiąc sześćset trzy punkty życia. Bardzo dobre statystyki, nawet ta obrona i punkty życia są teraz dobre i dlatego polecam ścieżkę ataku.
Szybkość many jest bardzo szybka, więc potrzebuje sześć i pół klocka, żeby się odpalić. Em, mając plus dziewięć procent regeneracji many, będzie się odpalał po sześciu klockach i to jest dla niego bardzo ważne. Jego ostrze z kła tytana zadaje czterysta trzydzieści procent obrażeń celowi. Cel otrzymuje minus czterdzieści pięć procent do obrony na czas dwóch tur. Obrona zmniejsza się o piętnaście procent w każdej turze aż do sześćdziesięciu procent. Cel nie może generować many przez czas dwóch tur. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje czterysta trzydzieści procent obrażeń celowi. Ok, więc uderzenie snajpera czterysta trzydzieści procent przy bardzo szybkiej manie jest dobrym wynikiem. Uderza mocniej niż Khonshu. Cel otrzymuje minus czterdzieści pięć procent obrony przez dwie tury, e, co minus piętnaście procent co turę, aż do sześćdziesięciu procent. Obniżenie obrony. Wow, to jest fantastyczna sprawa, e, jeden z najlepszych efektów. Runda pierwsza minus czterdzieści pięć procent, runda druga minus sześćdziesiąt procent. Ogromne obniżenie obrony, em, tylko na dwie tury, natomiast on jest bardzo szybki. Minus czterdzieści pięć procent to jest największe obniżenie obrony w kolorze fioletowym, a minus sześćdziesiąt procent jest szaleństwem. I cel nie może generować many przez czas dwóch tur. A fantastycznie, więc, e, sześć klocków i blokujecie jedną postać. Oczywiście mnich czy kleryk może się oprzeć, natomiast nadal jest to fantastyczna umiejętność i uwielbiam bohaterów, którzy są w stanie kontrolować manę lub umiejętności specjalne przeciwnika. Czy Krwiząb jest dobry? Tak, jest fantastyczny. Świetne statystyki, rewelacyjna klasa, um, niezły bonus rodziny, szalone pasywki, bardzo szybka mana z kosmicznym specem zadającym duże obrażenia, e, robiącym największe obniżenie obrony w, we frakcji mroku i blokuje manę. Więc wygląda na to, że mamy kolejną przegiętą postać. A jest snajperem, wiem. Obecna meta nie bazuje na snajperach, ale jest kilka wyjątków, jak chociażby Hohenwerf, Quintin, e, czy nawet dobry stary Malosi. Postacie, które mają taktyczne umiejętności, a Krwiząb również ma taką taktyczną umiejętność. Jest fantastyczny w ataku, sześć klocków i blokujecie jedną postać, to jest fantastyczne.
Um, natomiast czy jest dobry w obronie? To jest pytanie. Odpowiedź moja? Tak, jest dobry, natomiast nie wydaje mi się, że dosyć często będziemy go widywać w topowych obronach na arenie z prostego powodu. One są zupełnie inaczej zbudowane, właśnie nie bazują na, na snajperach, a na bardzo silnych obrażeniach obszarowych. Natomiast jeśli gracie troszeczkę niżej, to może działać dla Was bardzo dobrze w obronie. Na tytanach jest po prostu rzeźnikiem. Największe obniżenie obrony w kolorze fioletowym. Um, obniżenie obrony działa tylko dwie tury, natomiast powinien być waszym wyborem na każdego żółtego tytana. Na krwawych jadkach szybkość ma znaczenie. On jest bardzo szybki, uderza mocno, obniża obronę, blokuje manę, dodatkowo rzuca ten znak łowcy, który może być tu przydatny. Fantastyczna postać. Na podbitych ulepszeniach również jest dobry, sam nie rzuca podbić, natomiast um, blokuje manę po zaledwie sześciu klockach i to może Was uratować. Na szturmie niewiele się dla niego zmienia, on tak czy siak jest bardzo szybki, natomiast blokowanie many przeciwnika może Was uratować. E, tak, to jest tylko na jednej postaci, natomiast czasem potrzebujecie właśnie zablokować tego jednego kluczowego przeciwnika, żeby wygrać. Więc świetna opcja w ataku na szturmach, e, a dodatkowo jego pasywka działa fajnie przeciwko chociażby temu furiackiemu atakowi. Podsumowując, Krwiząb jest fantastyczną postacią. Sniper z taktyczną umiejętnością. Bardzo szybka mana sprawia, że jest przydatny właściwie w każdym trybie gry. Dodatkowo ma świetne statystyki, niezły bonus rodziny i rewelacyjne pasywki. I jest wojownikiem. To jest prawdopodobnie najbardziej denerwująca klasa, szczególnie w obronie. I kurde, no najwyższe obniżenie obrony w kolorze fioletowym. Więc nawet jeśli obecna meta nie bazuje na snajperach, jest postacią, którą zdecydowanie warto posiadać i jeśli ją będziecie posiadać, to będziecie jej używać. Jestem przekonany, że niedługo ktoś, kto wydaje wpytę hajsu na grę, um, wrzuci jakieś filmy z trzema czy pięcioma krwiząbami e, niszczącymi całe drużyny. Zdecydowanie jest wart tabardów i talentów. A jeśli chcecie go używać tylko jako taktycznej postaci, może nie potrzebuje przełamania limitu, natomiast oczywiście jest bardzo dobrym kandydatem dla kulek. Um, wyższe statystyki sprawią, że będzie bardziej zabójczy i bardziej wytrzymały. Uwielbiam postacie kontrolujące e, manę przeciwnika i zdecydowanie bym, bym go chciał, zrobiłbym go w pierwszej kolejności.
Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.